Drodzy czytelnicy, zbliża się okres wakacyjnego odpoczynku. Mamy nadzieję, że nowy numer Trwajcie w miłości będzie w tym czasie pomocą w budowaniu głębokiej, osobistej relacji z Panem Bogiem. W najnowszym numerze Trwajcie w miłości między innymi Głód Boga silniejszy od cierpienia. Niezwykłe historie osób, których wiara w realną obecność Pana Jezusa w Eucharystii okazała się mocniejsza od cierpienia i śmierci. Gdyby nie Matka Boża, już bym nie żyła. Poruszające świadectwo Agaty, którą Maryja uzdrowiła ze zranień, z depresji, z uzależnienia od narkotyków i okultyzmu. Modlitwa jest jak tlen. Słowa Pana Jezusa o modlitwie i budowaniu codziennej relacji z Bogiem przekazane szczecińskiej mistyczce Alicji Lenczewskiej. Dynamika miłości. Jacek Pulikowski, doświadczony terapeuta małżeństw, pisze o przeżywaniu radości ze współżycia małżeńskiego. Poznałam męża w ruchu czystych serc. Świadectwo Natalii pokazuje, że także dziś wielu młodych i atrakcyjnych ludzi buduje relacje miłości w oparciu o wiarę i czystość. Te i wiele innych ciekawych artykułów w najnowszym numerze Trwajcie w miłości.